Lasers and zaps, too!
Funkcja bramkarza bardzo mi się podoba, bo musi skakać i z rękami wzniesionymi do góry, i z nogami.
Nie wiem, czy najlepszy wariant.
3, 2, 1, start.
I opadać. Także bardzo lubiłem stać na bramce.
Tu jest odpowiedzialny w tej materii.
Od razu panu powiem, bez zgody naczelnika nie wolno takich wypowiedzi udzielać.
W nowym stuleciu pojedynek Dawida z Goliatem. Kto dziś wygra? A jak będzie? Ostatnio nie lekceważymy przeciwników. Nie jesteśmy jednak bez szans, to może być trudne do odrobienia.
Gruchnęła wieść, że Robert Kubica, który jeździ w kasku z napisem Jan Paweł II, może być świadkiem w procesie beatyfikacyjnym polskiego papieża. Kubica, który zdaniem wielu cudem uszedł śmierci na torze wyścigowym w Montrealu, musiałby złożyć swoje w tym względzie świadectwo.
Miejmy nadzieję, że to doświadczenie zaowocuje.
Boże!
No Boże, jak ja ci dziękuję!
Niewiarygodne, ależ mają fenomenalny finał.
17 miejsce w dzisiejszym konkursie. Można to wszystko odrobić.
Zapraszamy na relacje z wyścigów rowerów górskich. Teraz powiem jeszcze, że
w tej chwili, że się tak wyrażę, zaliczonych mamy 19 zawodniczek. One to robią fajnie, tak bardzo ciekawie. Niespodziewanie dla mnie, ale dobrze ciągnąca i ni stąd, ni zowąd. To jest wszystko kwestia teraz działania na Państwa wyobraźnię i to jest najważniejsze dla naszych emocji, ale ta winna wyjechać z lasu. No bo skąd by mogła wyjechać? Jest. Ale wygląda nie najgorzej. Tam właśnie zawodniczki w tym lesie no muszą bardzo, bardzo, bardzo uważać.
Na rynek marsz przeszedł do historii. Przelotne opady utrudniały chód. Śliska kostka brukowa powodowała, że niektórzy postanowili maszerować boso.
Podczas konkursu warunki atmosferyczne będą sprzyjające. Przed konkursem o Puchar Doskonałego Mleka.
Adam Małysz i wszystko jasne.
Myślę, że wszystko ok.
Lagat, nie, Mazouzi, Lagat i Haszla.